Cześć! Dzisiejszym filmem otwieramy oczy niedowiarkom. Pokazujemy Wam kolejny hub ładowania, tym razem ten hub od Ekoenu. To, co widzicie za moimi plecami, to 2 MW mocy, czyli 6 szybkich ładowarek, każda pozwalająca ładować samochód z mocą 350 kW. Okolica, w której jesteśmy, jest mega bogata w ładowarki. Po drugiej stronie ulicy Polenergia, również ogromna moc. Tutaj 2 MW mocy, a zaraz 100-200 metrów stąd kolejne dosyć szybkie ładowarki o dużej mocy, więc podsumowując, tutaj będzie pewnie 4 MW mocy. No i to nastraja do miłych podróży, do szybkich podróży i przede wszystkim do tego, żeby nie bać się podróży samochodami elektrycznymi. To, co jest najważniejsze, to dobra cena, bo pamiętajmy o tym, że kierowcy samochodów elektrycznych lubią niskie ceny ładowania. I tutaj jest to wyjątkowa stacja. Ekoen właśnie charakteryzuje się tym, że ma dynamicznie zmienne ceny ładowania, więc często możemy ładować się za złoty 59, a gdzieś tam w inne dni po 2,19, więc ta stacja jest mile widziana przez kierowców Uberów, którzy chętnie tutaj właśnie przyjeżdżają. Płatność zaakceptowania kabel, uwierzcie mi, jest po prostu przeogromny. Chłodzenie cieczą to wymaga naprawdę nie lada tutaj szaleństw, żeby go odpowiednio wykręcić i podłączyć. Kabel jest ciężki, gruby, masywny, więc nie dla każdego będzie to łatwa sprawa. No zobaczcie, my już lecimy, samochód rozpoczął się ładować. Mam ogromną nadzieję, że będziemy razem odwiedzali kolejne huby ładowania, kolejne wielkie stacje, w których tych gniazd do ładowania, tych miejsc do ładowania będzie naprawdę wiele.